Zostawiam Mercedesa GLE 53 AMG. Mam go od 3 tygodni, dwóch tak naprawdę. Więc
Świeży temat. I od razu do nas.
moja dziecinka, uważaj, uważaj. No.
<laughs>
I w zasadzie, żeby było śmieszniej, to jest mój pierwszy samochód, jaki kiedykolwiek posiadałem.
Siemanko, witajcie na moim kanale Souczek Detailing. Dzisiaj odwiedził nas super gość. Jest tutaj, coś tam robi. <laughs>
Czołem, cześć, Piotrek Stramowski.
Zostawia nam swoje GLE.
No właśnie, zostawiam to jeszcze. Od razu daję kluczyk, oddaję, proszę bardzo.
Śnieżno-białe, ale będzie inny kolor, także będziemy oklejać.
Tak, no już w zasadzie folia wybrana, tylko teraz pytanie, czy zostawiamy te czarne, czy zostawiamy chromowane listwy i emblematy plus grill, czy zmieniamy na czarny, jak myślisz?
Zobaczymy, jak to wyjdzie. Czy zostaje oryginał, czy robimy taki black line, nie? No zobaczymy, jak to wyjdzie może po oklejeniu i wtedy zdecydujemy, nie?
A to dobry pomysł. No dobra, czyli najpierw zróbmy tak, że...
Jak ci podeślę jakieś zdjęcie czy coś, to będziesz widział, czy ci to odpowiada, czy będziemy zmieniać to na czarno, nie?
No dobra, to jest... Okej. PFS-ka. No dobra, to teraz się wyprztykam, <laughs> bo faktycznie na początku moim takim założeniem było wybranie koloru szarego. Ten to się nazywa szarość selenitu Magno, oryginalny Mercedesa, albo nad jakimś odcieniem brązowego. I po prostu głowiłem się, głowiłem, zostawiłem wzornik w domu i napisałem mojej żonie, mówię, Kaśka, weź zerknij proszę na te kolory. Świetnie dobrała nam chatę, kolory w mieszkaniu, <laughs> więc mówię, i wyślij, co myślisz. I natychmiast mi wysłała dwa. Jeden to był taki czarny, taki dosyć też nie wiem, jakiś metaliczny taki, a drugi właśnie ten, który wybrałem i kurczę, patrzę, mówię, nie no, ma czuję.
A później się okazało, że wybrałeś ten kolor, który ja miałem na swoim samochodzie na 45.
<laughs> A później się okazało, w zasadzie to nie ja wybrałem, to moja żona wybrała ten kolor. Więc okazało się, że to jest całkiem chyba fajny kolor. No zobaczymy, strasznie jestem ciekawy. Wcześniejsze wszystkie były z wypożyczalni, użyczane, wymieniane, a to jest mój pierwszy taki mój. Więc, no.
Pierwsze twoje takie.
Czemu takie auto? No, jakąś taką fajną relację nawiązałem z Mercedesem Wittmanem w Gdańsku. No i od słowa do słowa minął roczek, no i w moim garażu jest Mercedes, więc bez gwiazdy nie ma jazdy.
Jak to się mówi, bez gwiazdy nie ma jazdy. <laughs> My coś o tym wiemy. <laughs>
No <laughs> właśnie, bo my też te same.
No.
Przede wszystkim biały kolor jakoś nigdy nie należał do moich ulubionych, więc Przy obecnych możliwościach, jakie istnieją, a są olbrzymie, no można naprawdę kolorem zmienić cały samochód i nadać mu nowe życie. I taki też pomysł miałem, trafiłem na stronę Maćka.
No i mamy takie kolory, których nie można nabyć oryginalnie, tak jakby, nie?
No tak, to jest super, nie?
No, to jest fajne, bo można sobie powybierać to, coś każdy chce tak naprawdę.
Że możemy wybrać. Na razie biały jest, ale zobaczymy, co będzie. <laughs> W zasadzie dostałem kontakt, nie mówiłem ci.
Właśnie nie wiem, <laughs> jeszcze do tej pory.
Dostałem kontakt od braci Collins, od Rafała Collinsa.
No to już w ogóle <laughs> zaskoczyłeś.
No, tak, zadzwoniłem do nich i powiedzieli, daj mi chwilę i podał mi twój kontakt, że tam robiliście znajomym jakimś i żebym się odezwał.
Mhm.
Się odezwałem. No więc jakby Warszawka poleca Kielce.
Dzięki, bracia. <laughs>
Widzę cały czas. Nie widzę, nie widzę. Mogę będzie reakcja prawdziwa, serio prawdziwa. O kurde, fajnie. <laughs> Wow.
Nowe auto.
Ej, wow. Ale czad.
Fajnie wyszło, nie?
Ej, się gęba jak dziecko się na twarzy, nie?
<laughs> To o to chodzi.
Ale fajnie. Ale naprawdę, to świetnie.
Taki elegancki mega, nie?
Nie, były bardziej eleganckie, muszę.
Przepolerowaliśmy ci też wydeszki, bo już takie przepalone trochę były.
Oj, dziękuję. No, super. A to jeszcze słupek był jeden. Zaliczyłem kiedyś. Dobra.
I te chromy chyba na spoko, nie?
Tak, nie, zdecydowanie one muszą zostać. Przepraszam, jestem zachwycony, więc jest bardzo okej.
No.
No dobra, no.
Biały tak. Biały jest taki, no, że możesz sobie go zawsze kupić, nie?
Przybij gwiazdę.
A <laughs>
<laughs> No, mamy to. Dobra, słuchaj, bardzo Ci dziękuję, kurczę, ekstra.
Cieszę się, że się podoba.
Mega, mega świetnie to wygląda. Wybór był ze strony mojej małżonki, ale to jest totalnie wpasowuje się to, co... Bo ja myślałem o szarym i o brązowo-złotym, a to jest pomiędzy. Nie widać...
Okej.
On na żywo trochę inaczej wygląda.
Jak będzie ciemno, to będzie czarny. Ciemny.
Tak, myślisz?
Tak mi się wydaje, wiesz, jak będzie noc, zgasną światła, to wiesz.
No. Naprawdę dziękuję <laughs> jeszcze raz, bo kawał dobrej roboty.
No oprócz tego, że zmieniliśmy ci kolor, to zyskałeś też jakby no takie trochę zabezpieczenie. No co prawda nie jest to folia ochronna, która typowo gdzieś tam chroni lakier przed mocniejszymi uderzeniami, ale no posiada jakieś tam 60 mikronów, więc przed jakimiś drobnymi zarysowaniami i tak dalej zabezpieczy lakier, więc mamy takie usługę 2 w jednym.
Nie no, chyba spoko chyba zabezpieczę.
No ale no wiadomo, jak szczelić to już bardzo mocno, no to się będzie zachowywać tak jak lakier, no, czyli to będziesz miał odprysk po prostu tak jak tam miałeś z tyłu. No.
Nie no, ale jednak jest zabezpieczenie jakieś.
No 60 mikronów, ale ochronna to już jest w ogóle, tu jest na przykład cała ochronna, no to ta ma 200 mikronów, ona już jest taka gruba, naprawdę gruba, nie?
Okej, czyli jest grubsze.
To co, mam nadzieję, że zadowolony.
Bardzo. Jeszcze raz dzięki.
Dziękuję Ci bardzo za skorzystanie. No i co, mam nadzieję, że zobaczymy się przy następnym jakimś aucie, kolejnym Twoim.
No na razie to muszę się nacieszyć tym i tak właśnie mi się wydaje, że less is more, więc zadowolony jestem, że zostały te chromy, no fajnie, bo w zasadzie no nie ukrywajmy, zrobiliśmy oklejenie, ale zrobiło robotę, no bo ten samochód sam w sobie jest agresywny jeszcze.
<laughs> Zostały te chromy. No czasami nie warto przekombinowywać, nie?
No, jeszcze ma, wiesz, ten nie jest to 6.3 AMG, ale 5.3, ale już ma ten pakiecik, który trochę mu nadaje tej agresywności delikatnie.
Dokładnie.
Nad kolor dla mnie super, więc
Bardziej cywilny jest ten samochód.
kluczyki. <laughs>
<laughs>
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie.
No, polecam. Polecam serdecznie. Piotr Stramowski.